Cześć, z tej strony Michał, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będę testował perfumy, yy, takie moje zaskoczenie. Yy, przyszła do mnie paczka z Bydgoszczy i właśnie między innymi były w niej nowe perfumy, znaczy moje nowe perfumy. Yy, są to perfumy z Zary, ale to niekoniecznie są nowe perfumy Zary. Yy, to są moje, moje nowe perfumy. Mm. I powiem tak, że właśnie, że zaskoczyłem się z kilku względów. Wiecie, w ogóle odnośnie marki Zara i jeżeli chodzi o perfumy, to powiem Wam szczerze, że coś tam wiem. <laughs> Troszkę wypróbowałem, mam jakąś swoją opinię. Moja opinia niekoniecznie zgadza się z opiniami innych, jak widzę tutaj na Fragrantice. Natomiast y, powiem szczerze, że y, troszeczkę jeżeli chodzi o Zarę, to jest tak, że to jest trochę mój sposób na to, żeby dobrze pachnieć właśnie y, za oczywiście jakieś ludzkie pieniądze. Y, wiecie co, y, za, na Zarze dosyć mocno opiera się moja kolekcja. Nie mówię, że gdzieś około pięćdziesiąt procent to jest Zara, natomiast z trzydzieści procent to może jest faktycznie Zara. Yy, wiecie, to nie tak, że, że reklamuję, mm, natomiast mm, ja czuję tam potencjał, o może tak. Mm, Zara ma w ogóle dużo, dużo tych perfum, mm, dużo produktów, mm, z czego uważam, że ogólnie rzecz biorąc zapachy same w sobie są ładne, o dosyć dobrej jakości. Może nie, że wiecie, że to jest najwyższa półka i tak dalej. Nie, ale bardzo przyzwoita półka. Mm. Jakość uważam na dobrą. Może nie bardzo dobrą, ale, ale dobrą na pewno. Na jakąś taką, wiecie, no, że nie, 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 nikt się nie powinien powstydzić. Eee, <clears throat> Natomiast jeżeli chodzi o trwałość, no to uważam, że tutaj jest na mojej skórze, w moim odczuciu jest dosyć słabo. No ale też cena, wiecie, nie jest jakaś specjalnie wysoka, a wręcz bym powiedział, że naprawdę przystępna. Yy, więc no może też nie ma się co dziwić. <clears throat> Aczkolwiek na tyle produktów, a pro-, tych produktów jest naprawdę dużo, to yy, no idzie coś wybrać, idzie naprawdę coś wybrać i to, i to, i to nie jeden zapach. Hmm.
No i jest jeszcze taka tendencja, którą zauważyłem w Zarze, że ogólnie mają takie perfumy trochę tańsze, koło, wiecie, koło pięćdziesięciu złotych w cenie oryginalnej. I zauważyłem, że raczej to są takie na lato, to są te takie trochę słabsze. O zapachy, ja nie mówię, zapachy bywają <laughs> bardzo fajne, nawet tych tanich. Natomiast jest jeszcze, widzę takie, mają takie serie, nieraz kolekcje wypuszczają, yy, raczej wody perfumowane to są wtedy i one są tak koło stówy. I te uważam, że warto na nie zwrócić uwagę, znaczy na te tańsze też, ale mówię, tam nie spodziewałbym się jak, jakiejś dla mnie normalnej trwałości, bo ja uważam, że perfumy no to powinny no pachnieć co najmniej trzy cztery godziny, co najmniej. No i właśnie, jeżeli chodzi o tą droższą taką kolekcję, że tak powiem, z wyższej półki, gdzie zazwyczaj są to wody perfumowane, to właśnie, to zwracam na to uwagę i mm, gdzieś tam znajduję sobie we Fragrantice, chociaż Fragrantica właśnie, no, nie zawsze zgadza się z moimi odczuciami, dlatego często też testuję te droższe perfumy. No i wiadomo, czekam na, czekam na jakąś promocję, a, a czasami się zdarzają i czasami zdarzają się duże i w tym wypadku tak właśnie było. Ja Wam przedstawiam taki, takie coś. Zapach, yy, znaczy ten produkt nazywa się Vetiver Pamplemousse. Tak to, się, to, to drugi wyraz jest po francusku, bo już wcześniej sobie sprawdzałem. E, Pamplemousse, ale nie wiem, to jakoś akcentem francuskim chyba trzeba przeczytać. E, w każdym razie opakowanie wygląda tak. I to właśnie Pamplemousse to się okazuje, że to jest grapefruit i nie dziwię się, że jest to umieszczone w nazwie, bo faktycznie no jest to zapach, bym powiedział, bardzo grapefruitowy. Mm, ale właśnie w nazwie jest też vetiver i jak się okazuje, właśnie kompozycja zapachowa tego, tego produktu jest bardzo, bardzo prosta, bo tu jest, słuchajcie, grapefruit, mandarin orange, nie wiem co to jest, w każdym razie jakaś takie też cytrus, yy, czy mandarynka może to jest po prostu, yy, i vetiver. Yy, także to są tylko trzy, yy, trzy elementy. I powiem szczerze, że mm, no, że jestem zaskoczony. Mm, gdzie to jest? Takie coś.
Także opakowanie w ogóle jest takie, no bym powiedział, yy, dosyć eleganckie. Yy, na prezent myślę, że ekstra. Yy, to jest taki futerał. W ogóle perfumy Zary to takie, no mówię, tak, no mają taką dosyć klasę, uważam, za właśnie, jeżeli chodzi o tą kategorię cenową. Mm, i to jest takie coś. I tu jest już flakon. To... I flakon, wiecie co, podoba mi się ogólnie rzecz biorąc ten flakon. Pasuje w ogóle do zapachu, bo flakon jest, uważam, elegancki, a zapach też jest elegancki. Jedyne co mam tutaj wątpliwości, wiecie co, to jest naklejka po prostu, to, to takie coś, to czarne. Mm, no i to uważam, że jest takie troszeczkę słabe, no ale, no ale dobra. Yy, nie czepiajmy się naklejki. Mm, no właśnie. Mm, jeżeli chodzi o zapach, to bym go określił. Przede wszystkim grapefruit to się w ogóle rzuca na pierwszy rzut. Yy, I no ja mam bardzo dobrą opinię o tych perfumach, ponieważ to wiecie co to jest grapefruit, ale mm, na takim tle męskim, eleganckim, takie mam skojarzenia wąchając to, czyli taki grapefruit z takimi jakimiś cechami właśnie, że to czuć, że to jest męskie, e, chociaż e, Fragrantica podaje, że to jest unisex, ale ja bym określił, że to jest typowo męski i taki elegancki, czyli raczej, znaczy w związku z tym, że jest owocowy, czyli jest taki dosyć sportowy i dosyć letni i bym się zgodził, i, znaczy zgadzam się. E, natomiast te nuty takie, nie wiem, czy to ten vetiver tak sprawia, że właśnie, że mhm, ale jest taki dosyć ciężki właśnie. Nie jest jakiś słodki, owocowy, yy, tylko właśnie jest taki bardziej elegancki. I, I właśnie i z jednej strony nadaje się według mnie na lato, no bo właśnie ten grapefruit, ale z drugiej strony ma, yy, ma dosyć dobrą trwałość, yy, bo jest taki cięższy trochę, przez co znowu yy, wydaje mi się dosyć dobry na zimę, no bo jest taki cięższy. Także ja bym powiedział, a prawie nigdy tego nie mówię, no bardzo uniwersalne perfumy i to wcale nie w takim złym znaczeniu, że do wszystkiego, czyli do niczego, tylko raczej bym powiedział, że naprawdę mm, Na zimę <laughs> tak, na jesień, na wiosnę, na lato też. Przez to, że są takie w miarę orzeźwiające właśnie, ale na zimę, bo są dosyć ciężkie. Do dresów, no może takich bardziej markowych, tak. Do jeansów i t-shirta, tak. Do garnituru też, <laughs> do koszuli też. Także naprawdę, no, jestem troszeczkę w szoku. No właśnie, te perfumy oryginalnie kosztowały sto dwadzieścia złotych. No więc mówię, nie jest aż tak tanio. Nie wiem, czy bym dał sto dwadzieścia, raczej nie. Ale właśnie była promocja, prawie połowę i wtedy już tak. Co jeszcze mogę powiedzieć? Aha, o, o samej trwałości. Spsikałem się rano o piątej trzydzieści. trzy godziny, cztery, słuchajcie, to tak, mm, no jak w zgięciu łokciowym, to tak było czuć dosyć, no nie, że do samej skóry musiałem nos przykładać, tylko tak było po prostu czuć, jak rękoma machałem jeszcze po trzech, czterech godzinach. Około od czwartej, piątej godziny już taki zrobił się bardziej blisko skórny, mm, ale oczywiście pachnie dalej, ale no mnie to już tak mało interesuje właśnie, kiedy perfumy już robią się takie blisko skórne. Eee, no właśnie, a, a jeszcze tak blisko, blisko skóry to tak pachniał może jeszcze ze dwie godziny, czyli tak cała trwałość bym powiedział około sześciu godzin, może siedmiu, a tak, a tak, że było czuć po prostu, to około trzech czterech godzin, czyli uważam, że wynik mm, dosyć dobry, okej. Okay. Tego można spodziewać się po jakichś tam perfumach z jakiejś takiej półki mm, w miarę wysokiej, powiedzmy. Ja wiem, że nie jest to super wysoka półka, ale, ale jest to przyzwoita półka, o może tak. Słuchajcie, co jeszcze powiem? Jestem zdziwiony Fragrantiką. Jestem zdziwiony, bo ja inaczej oceniam te perfumy. Eee, Tu jest w ogóle na Fragrantice podane, że to jest na lato przede wszystkim i na wiosnę, a na zimę i na jesień w ogóle nie. I że są to typowe na dzień perfumy. Ja uważam znowu, że są uniwersalne. Na dzień do biura jak najbardziej.
Ale na wyjście też jak najbardziej, bo czy gdzieś do klubu, czy do restauracji, ten zapach powinien się przebić przez inne zapachy. Dlatego uważam, że na noc, na wyjście, na wieczór też jest dobry. Eee, no właśnie, także mam tutaj troszeczkę in-, odmienne zdanie. Mm. I aha, jeżeli chodzi o projekcję, też dosyć dobra uważam. Taka w sensie dobra, dobra, <laughs> czyli silna, dosyć silna. Yy, no, jestem teraz też w szoku, bo tu widzę, że to jest typowy unisex. Mało, że z nazwy, znaczy mało, że producent tak stworzył te perfumy jako właśnie unisex, ale widzę, że użytkownicy też no, jednym głosem zdecydowali, że to jest typowy unisex. Okej. Mi się nie wydaje, <laughs> ale, ale okej. Eee, każdy ma prawo do swojego zdania. No i właśnie stosunek jakości do ceny. Mm, no za te sto dwadzieścia to uważam, że no tak w miarę, tak w miarę jest warto. Mm, ale jeżeli jakaś obniżka, no to uważam, że bardzo warto i dlatego, dlatego się nie wahałem. Mm, także tak. No i co? W zasadzie to tyle. Powiem szczerze, że ja polecam. Polecam, szczególnie kiedy można go dostać troszeczkę taniej. Ja kupiłem więcej <laughs> flakonów niż jeden. I właśnie, bo uważam, że bardzo fajnie prezentują się na prezent. I wiecie, takie perfumy, w ogóle Zara uważam, że jest dosyć bezpieczna na prezent i taka dosyć fajna na prezent, bo jednak jest tu już jakaś taka półka, mm, no taka, taka solidna półka, bym powiedział. Mm, bardzo fajnie się prezentują i w środku jest takie nie byle co właśnie, więc uważam, że na prezent bardzo dobre i może ta prostota właśnie też, wiecie, tych składników, że nie są takie nie wiadomo jakie właśnie wymyślne, tylko są takie dosyć proste i myślę, że do dużej grona, do dużego grona użytkowników to powinno po prostu trafić. Zresztą widzę, że one są dosyć, dosyć popularne.
E, ocen jest dosyć sporo, także, także myślę, że to jest dosyć udany produkt Zary właśnie i dosyć popularny z tego, co widzę. Także ja również polecam. No i co? Słuchajcie, to tyle. Chciałem się podzielić właśnie tym moim nowym nabytkiem, yy, dlatego że właśnie doznałem troszeczkę szoku. Yy, no i właśnie, i postanowiłem, że, że może urozmaicę yy, mój kanał o recenzji tych perfum, bo odczułem taką potrzebę. Słuchajcie, ja się z wami już żegnam. Życzę wam miłego dnia i zapraszam na moje kolejne odcinki. Także do zobaczenia. Cześć.